Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję nowości od wydawnictwa Harper Kids z serii Basia i Franek. Są to książeczki dla młodszych czytelników, dla młodszego rodzeństwa fanów Basi, można tak powiedzieć, albo po prostu dla dzieci, aby rozpocząć przygodę z Basią, a gdy dziecko podrośnie, to wtedy przejść do tych dużych książek, gdzie mamy fajne historie. Książeczki mają grubsze, elastyczne strony. Ta dotyczy ubierania. Basia będzie tutaj pomagała Frankowi się ubrać. Na początku Franek tutaj, zobaczcie, majtki na głowę ubrał. Basia będzie mu tutaj wszystko mówić, co jak powinno być. Będzie swojemu braciszkowi pomagać. Fajne strony, dość grube, no ale jednak elastyczne, fajnie się te książeczki czyta. Nie ma za wiele tekstu, zobaczcie, na każdej ze stron jest tylko troszkę. Główną rolę tutaj grają ilustracje, które dotyczą oczywiście tematu przewodniego, czyli w tym wypadku ubierania się. Następna książeczka, czyli liczenie. Tutaj też mamy Basię, która będzie razem z Frankiem liczyć. Jeden. Franek ma loda malinowego. Dwa. Basia i Franek bawią się misiami. Następnie mamy trzy pojazdy, cztery piłki i pięć mieszkańców zoo. A dalej mamy zadanie dla dziecka, aby policzyło, ile jest piłek, ile jest liści, motyli, kwiatów i ptaków. Także książeczki bardzo fajne, bo przy lekturze możemy się też czegoś nauczyć. Tutaj na przykład kolejności poprawnej w ubieraniu. Tutaj jeszcze zobaczcie, na końcu też jest zadanie, musimy połączyć skarpetki w pary. Więc tutaj będziemy się ubierać razem z Basią i Frankiem, a tutaj zaczniemy przygodę z liczeniem, z cyframi. Bardzo fajne książki. Ja jestem ogółem ogromną fanką Basi. Od lat czytamy Basię i cieszę się, że powstają też książeczki dla młodszych dzieci, tak aby zacząć przygodę z Basią od najmłodszych lat. Więcej o książkach na blogu, w opisie do filmu jest link. Zapraszam Was tam bardzo gorąco, a ja się już żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach.